Witajcie! Dzisiaj znowu kolejny wzór, wzór na wszystkie Wasze zimowe projekty. <clears throat> Wzór, który możecie dziergać w rzędach, tak jak ja dzisiaj z Wami będę dziergała, jak również <clears throat> w okrążeniach, to znaczy na drutach z żyłką. Wzór właściwie bardzo łatwy, bo składa się tylko z prawych i lewych oczek. Tu mamy warkoczyki, które są też bardzo łatwe. Ja będę te warkocze oczywiście bez drutu pomocniczego yy, dziergała. Jeżeli nie potraficie tak dziergać, jak ja dziergam, to przygotujcie sobie jakiś drut dodatkowy, czy agrafkę, czy specjalny drut do warkoczy i będę Wam mówiła, jak i gdzie macie zostawiać oczka, żeby zrobić ten warkocz. Jeżeli Wam się to wideo spodoba, nie zapomnijcie postawić lajka, bo to mi bardzo pomaga w odbudowie, czy rozbudowie, nie odbudowie, <laughs> rozbudowie tego kanału. Z góry Wam serdecznie dziękuję. Popatrzcie, tak wygląda jego prawa strona, tak wygląda lewa strona. Oczywiście mam szkic, od razu na początku Wam pokażę, popatrzcie, ja tutaj już robiłam jeden raport na szerokość i jeden raport na wysokość na moim niemieckim kanale. I popatrzcie, to jest robione z cienkiej włóczki, znaczy też nie aż taka cienka, a to jest robione z trochę grubszej włóczki i widzicie, jaka jest różnica w tym, yy, w tym wzorze, je, że tu jest bardziej to ściśnięte wychodzi. <clears throat> Oczywiście mam szkic, przepraszam za moje gardło, znowu, znowu coś się tam z nim dzieje. Będę starała się yy, nie chrząkać. <laughs> Popatrzcie, mamy liczbę oczek podzielną przez dwadzieścia dwa. To jest to wszystko, co widzicie tutaj znowu w tym czerwonym kwadraciku. A więc liczba oczek jest podzielna przez dwadzieścia dwa plus jedno oczko przed raportem plus dwa oczka brzegowe, które nie są tutaj zaznaczone. Na wysokość mamy dwadzieścia rzędów lub dwadzieścia okrążeń. dwudziesty pierwszy rozpoczynamy znowu od pierwszego. Mamy na niebiesko oczka prawe, a na czarno są oczka lewe. I tutaj mamy te warkoczyki, które Wam w trakcie robótki pokażę. Popatrzcie, wzór się powtarza, te raporty się powtarzają, a więc ja z Wami <clears throat> zrobię Pierwszy i drugi rząd, trzeci, czwarty, piąty, szósty będziecie robiły same, bo one są identyczne jak pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. One się powtarzają. Później wrócę do Was w siódmym rzędzie i tak dalej, już później Wam dalej znowu wszystko powiem. A więc rozpoczynamy pierwszy i później drugi rząd razem. Pierwszy rząd. Oczko brzegowe pierwsze zdejmuję, nie przerabiam. Następnie mamy jedno oczko na prawo przed raportem. Rozpoczynamy raport. Dwa oczka lewe, to są te na czarno zaznaczone, i sześć oczek prawych, oczka prawe są na niebiesko zaznaczone. Po tych sześciu prawych oczkach robimy dwa oczka lewe, pierwsze i drugie, a następnie mamy dwanaście oczek, które przerabiamy na prawo. dwanaście oczek przerabiamy na prawo. Po tych dwunastu prawych oczkach powtarzacie wasze raporty, taką ilość, jaką potrzebujecie dla waszego projektu. Po ostatnim raporcie robicie tylko oczko brzegowe. Odwracacie waszą robótkę i drugi parzysty rząd przerabiacie tak, jak oczka wam schodzą z drutu. Zobaczcie, tu przerabiałam w pierwszym rzędzie prawe oczka, a więc one mi tutaj schodzą z drutu jako lewe. Jeżeli robicie w okrążeniach, przerabialiście w pierwszym okrążeniu prawe oczka i w drugim okrążeniu przerabiacie je również na prawo. Lewe oczka schodzą wam tutaj z drutu jako prawe i takie przerabiacie w okrążeniach. Lewe oczka, które robiliście w pierwszym okrążeniu, przerabiacie w drugim i wszystkich parzystych okrążeniach na lewo. To był teraz drugi rząd i teraz trzeci rząd i piąty powtarzacie tak jak pierwszy. Wrócę do Was w siódmym, w siódmym rzędzie. Siódmy rząd. Oczko brzegowe i po tym oczku brzegowym mamy jedno oczko, które przerabiamy na prawo. To jest przed raportem. Rozpoczynamy raport. Dwa oczka lewe. I teraz potrzebny Wam jest drut pomocniczy czy drut do warkoczy. Ja robię to bez drutu pomocniczego, ten warkocz. I popatrzcie, mamy sześć prawych oczek na lewym drucie.
Bierzecie trzy pierwsze oczka na wasz drut pomocniczy i kładziecie je przed robótką. Ja to robię tak, jak widzicie, bez. Kolejne trzy oczka, które zostały Wam na lewym drucie roboczym, przerabiacie na prawo, a następnie te trzy oczka, które leżą na drucie pomocniczym, przekładacie na lewy drut roboczy i również przerabiacie je na prawo. Następnie mamy dwa lewe i dwanaście oczek, które przerabiamy na prawo. To był siódmy rząd. Odwracacie waszą robótkę i przerabiacie wszystkie oczka tak, jak one wam schodzą z drutu. <clears throat> To znaczy jesteśmy w tej chwili w ósmym rzędzie, czy w ósmym okrążeniu. Rząd dziewiąty, brzegowe, przed raportem jedno prawe, następnie mamy dwa lewe. Jak widzicie, ten dziewiąty rząd jest tak identyczny jak piąty, trzeci i pierwszy, a więc przerabiacie go tak samo jak, jak te poprzednie rzędy. Jesteśmy w tej chwili w jedenastym rzędzie. I widzicie, że tu się zmieniło. Tu mieliśmy te dwa lewe w raporcie na początku. Teraz mamy prawe oczka, po środku są lewe i tak dalej. Zrobię z wami ten jedenasty rząd. Jak widzicie, trzynasty i piętnasty jest identyczny jak ten jedenasty. A więc przerobię z wami ten jeden rząd i później wrócę do was, jak będziemy robili rząd siedemnasty. A więc w jedenastym rzędzie pierwsze oczko zdejmujemy, to jest oczko brzegowe. Następnie mamy przed raportem jedno oczko na prawo. Raport. jedenaście oczek prawych. Dziesiąte i jedenaste. Kolejne dwa oczka przerabiamy na lewo. Raz i dwa. Sześć oczek prawych.
dwa lewe i jedno prawe. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie mamy tylko oczko brzegowe i ja je przerabiam na lewo. Odwracacie waszą robótkę i tutaj w parzystym rzędzie, w rzędzie dwunastym, znowu przerabiamy tak, jak oczka nam schodzą, jak oczka nam schodzą z drutu. Widzicie, ja tu pomyłkę zrobiłam, bo tu one schodzą jako prawe. A ja się pospieszyłam i chciałam je przerobić na lewo. Tutaj znowu są oczka lewe i tak dalej. A więc to jest ten dwunasty rząd. Kolejne rzędy przerabiacie tak jak jedenasty i wrócę do Was w siedemnastym rzędzie znowu. Tam będziemy znowu robiły warkocz. Rząd siedemnasty i tu znowu będziemy warkocz robiły. Tylko z tym, że rozpoczynamy oczkiem brzegowym, jednym oczkiem przed raportem, jedenaście oczek na prawo przerabiamy, dwa oczka lewe i teraz potrzebujecie wasz drut pomocniczy, drut do warkoczy i znowu mamy sześć oczek na lewym drucie, które są prawymi oczkami. Znowu kładziecie trzy oczka na waszym drucie pomocniczym przed robótką. Następnie kolejne trzy oczka, które zostały na waszym lewym drucie roboczym, przerabiacie na prawo i te trzy oczka z drutu pomocniczego przekładacie na drut lewy i przerabiacie je również na prawo. <clears throat> Kolejne dwa oczka to są lewe oczka i jedno prawe. Po ostatnim raporcie macie już tylko oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracamy robótkę i znowu mamy parzysty rząd, to znaczy osiemnasty i tu przerabiamy tak, jak oczka nam schodzą z drutu. Zbliżamy się do końca, jesteśmy w dziewiętnastym rzędzie i to ten dziewiętnasty rząd jest taki sam jak piętnasty, trzynasty i jedenasty. Po tych jedenastu prawych macie dwa oczka lewe, następnie znowu sześć, sześć oczek przerabiacie na prawo Dwa lewe i jedno prawe. Powtarzacie wasze raporty. Jak zakończycie ostatni raport, to robicie tylko jeszcze oczko brzegowe. Odwracacie waszą robótkę i jesteśmy teraz w ostatnim, dwudziestym rzędzie, czy w dwudziestym okrążeniu i znowu tutaj przerabiamy tak, jak oczka nam schodzą z drutu. Jak widzicie, ten wzór jest w sumie bardzo łatwy. Te rzędy powtarzają się. Możecie go naprawdę na wszystkie projekty wykorzystać. Bardzo ładnie wygląda, czy to na skarpetkach, czy na sweterkach. Jeżeli jest z grubej włóczki, to widziałyście przykład, jak on wygląda. I tu z trochę cieńszej. To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Serdecznie Wam dziękuję, że znowu gościliście na moim kanale. Życzę Wam miłego dnia, no i zostańcie zdrowi. Do usłyszenia, cześć.